Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Wsiadam sobie dzisiaj z rana w moją sześćdziesiątkę, w moją sześćdziesiątkę. Skrzynia nieźle zajechana, zakleszczyłem piątkę, zakleszczyłem piątkę. Jechałem sobie raz przez wioskę, patrzę, jedzie typ koło mnie, jedzie typ koło mnie. Gałąź wystawała mu z przyczepy, zbił mi szybę w oknie, zbił mi szybę w oknie. Wysiadam i mówię do niego, co ty robisz, chłopie, co ty robisz, chłopie? Chyba nie umiecie jeździć tutaj na tej wiosce, tutaj na tej wiosce. On do mnie, weź ty zrób se zbieżność, latasz po całej szosie, po calutkiej szosie. Masz tu dwie stówy na szybę, udaj, że nic nie stało się, że nic nie stało się. Wracam traktorem na chatę, też zaczyna padać, ja bez szyby moknę. W kabinie teraz tylko wycie, zwolnice za głośne, zwolnice za głośne. Hamulce mi nie zadziałały, poleciałem w sosnę, pierdolnąłem w sosnę. Maskę trza będzie prostować, ale to na wiosnę, ale to na wiosnę. Także jak widać, rozwalam wszystko, czego tylko dotknę, czego tylko dotknę. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Wsiadam sobie dzisiaj z rana w moją sześćdziesiątkę, w moją sześćdziesiątkę. Skrzynia nieźle zajechana, zakleszczyłem piątkę, zakleszczyłem piątkę. Jechałem sobie raz przez wioskę, patrzę, jedzie typ koło mnie, jedzie typ koło mnie. Gałąź wystawała mu z przyczepy, zbił mi szybę w oknie, zbił mi szybę w oknie. Wysiadam i mówię do niego, co ty robisz, chłopie, co ty robisz, chłopie? Chyba nie umiecie jeździć tutaj na tej wiosce, tutaj na tej wiosce. On do mnie, weź ty zrób se zbieżność, latasz po całej szosie, po calutkiej szosie. Masz tu dwie stówy na szybę, udaj, że nic nie stało się, że nic nie stało się.
Wracam traktorem na chatę, też zaczyna padać, ja bez szyby moknę. W kabinie teraz tylko wycie, zwolnice za głośne, zwolnice za głośne. Hamulce mi nie zadziałały, poleciałem w sosnę, pierdolnąłem w sosnę. Maskę trzeba będzie prostować, ale to na wiosnę, ale to na wiosnę. Także jak widać, rozwalam wszystko, czego tylko dotknę, czego tylko dotknę. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złomem, to staje się złomem. Wsiadam sobie dzisiaj z rana w moją sześćdziesiątkę, w moją sześćdziesiątkę. Skrzynia nieźle zajechana, zakleszczyłem piątkę, zakleszczyłem piątkę. Jechałem sobie raz przez wioskę, patrzę, jedzie typ koło mnie, jedzie typ koło mnie. Gałąź wystawała mu z przyczepy, zbił mi szybę w oknie, zbił mi szybę w oknie. Wysiadam i mówię do niego: co ty robisz, chłopie, co ty robisz, chłopie? Chyba nie umiecie jeździć tutaj na tej wiosce, tutaj na tej wiosce. On do mnie: weź ty zrób se zbieżność, latasz po całej szosie, po calutkiej szosie. Masz tu dwie stówy na szybę, udaj, że nic nie stało się, że nic nie stało się. Wracam traktorem na chatę, też zaczyna padać, ja bez szyby moknę. W kabinie teraz tylko wycie, zwolnice za głośne, zwolnice za głośne. Hamulce mi nie zadziałały, poleciałem w sosnę, pierdolnąłem w sosnę. Maskę trzeba będzie prostować, ale to na wiosnę, ale to na wiosnę. Także jak widać, rozwalam wszystko, czego tylko dotknę, czego tylko dotknę.